Szanowni Państwo, dzień dobry. Kolejny dzień, kolejna umowa, można powiedzieć. Bezpieczeństwo i gospodarka, te dwie rzeczy stanowiące tak naprawdę o sprawie najważniejszej dla Polaków, o tym, żebyśmy żyli w kraju, w którym żyje się dostatnie i spokojnie, w którym żyje się bezpiecznie. To jest podstawowe zadanie rządu, żebyśmy byli w stanie to zrobić. Potrzebujemy coraz to nowego sprzętu. Potrzebujemy też inwestycji w polski przemysł zbrojeniowy i to się dzieje, czyli bezpieczeństwo i gospodarka ze sobą się łączy, bo dzisiejszy kontrakt na zakup Rosomaka w wersji L, czyli przedłużonej, ulepszonej pod względem jakości funkcjonowania dla załogi, szczególnie dla kierowcy KTO, dla wszystkich tych, którzy będą posługiwać się, zawładną tym sprzętem. Jest tam dużo udogodnień w konstrukcji, ale również jest większa ochrona, wzmocniona osłona balistyczna na przykład. On jest przedłużony, jest to Rosomak, który pływa, więc wszystkie te zdolności, które są potrzebne, które musi nabywać najnowocześniejszy sprzęt, są tutaj obecne. Cieszę się, że to jest inwestycja w polski przemysł zbrojeniowy i tu jest gospodarka. Wraz z Polską Grupą Zbrojeniową firmy podległe będą miały kolejne zamówienia. To jest 80 Rosomaków, które dzisiaj kupujemy, umowę, którą dzisiaj podpisujemy, ale 58 zostało zamówionych już w lipcu tego roku, więc 138 Rosomaków zakupionych w 2024 roku. Ten kontrakt na 80 w wersji przedłużonej, pływającej, wersji L, kosztuje nas około 4 miliardy 300 milionów złotych. To jest poważny wydatek, więc jak zawsze podziękowania dla naszych podatników, dla wszystkich tych, którzy składają się na największy budżet spośród państw NATO, na zakupy, na zbrojenia, na modernizację armii. Ogromne podziękowania dla wszystkich naszych rodaków, dla wszystkich Polaków za to, że w taki sposób podchodzą odpowiedzialnie do bezpieczeństwa. 80 Rosomaków jest potrzebnych, bo to jest podstawowy sprzęt, którym dzisiaj posługują się polscy żołnierze. W siłach lądowych nie brakuje Rosomaków, bo mamy ich około 1000, ale w tej najnowocześniejszej wersji są po prostu bardzo potrzebne. Ta wieża bezzałogowa ZSSW-30 to jest efekt współpracy pomiędzy przemysłem państwowym a przemysłem prywatnym, bo to Huta Stalowa Wola wraz z WB Electronics opracowała System wieży bezzałogowej, najnowocześniejszy i bardzo dobrze oceniany przez wszystkich ekspertów, więc ten wyposażony tak dobrze w polską myśl techniczną, choć to też trzeba wspomnieć naszych partnerów z Finlandii, z fińskiej Patrii, od których czerpaliśmy tą wiedzę na temat Rosomaka od 2001, 2002 trwa już historia polskich sił zbrojnych z Rosomakiem, ale dzisiaj myślę, że Finowie zazdroszczą, w jaki sposób byliśmy w stanie zbudować i tą wersję L, ale też unowocześnić kołowy transporter opancerzony Rosomak w taki sposób, żeby służył jak najlepiej. Te dostawy będą odbywać się w latach 2027-2028, czyli bardzo szybko, jak na możliwości przemysłu zbrojeniowego to są bardzo szybkie, wręcz można powiedzieć błyskawiczne dostawy, za co bardzo serdecznie dziękuję. Cieszę się, że Polska Grupa Zbrojeniowa nabiera rozpędu po zmianach, które zostały dokonane w tym roku i jest w stanie przyjmować kolejne zamówienia. My mamy zagwarantowane środki. Tu chciałem się zwrócić do pana prezesa, do wszystkich przedstawicieli Polskiej Grupy Zbrojeniowej, do Huty Stalowa Wola, do firmy Rosomak, do wszystkich tych, którzy produkują polski sprzęt zbrojeniowy, również do prywatnych firm. Bardzo liczymy na was jeszcze w tym roku, ale liczymy szczególnie w przyszłym roku na kolejne kontrakty. Czekamy na Borsuka. O to się dopytuje wiele osób, o to mamy bardzo częste pytania. My jesteśmy gotowi, ale musi być zawsze taka oferta, która umożliwia jej zawarcie, że jest w interesie Skarbu Państwa, jest w interesie Polski i polskich podatników. My stoimy z panem ministrem Bejdą, z panem generałem Kuptelem na straży interesu publicznego w tym względzie. Chcemy najlepszy sprzęt, ale chcemy ten sprzęt kupować w takich cenach, które są realne, prawdziwe, możliwe i w terminach, które są do dostarczenia jak najbardziej przewidywalnego. Nie, że wieczne czekanie. Na Borsuka, przypomnę, czekamy 10 lat. To już jest bardzo długo. Myśl technologiczna przez 10 lat radykalnie się zmienia, więc moim zdaniem ten temat powinien być sfinalizowany jak najszybciej jest to możliwe. Cieszę się bardzo, że inwestujemy w polski przemysł. No dla nas z panem ministrem Bejdą no to jest też realizacja naszych zobowiązań, naszej obietnicy. 50 na 50. To nie jest łatwe przy zakupach 96 Apache, F-35 czy Abramsów, które bardzo dużo kosztują, żeby tak dużo zrobić zakupów w polskim przemyśle, żeby to było w stanie bilansować się 50 na 50. Ale dążymy Dążymy do tego, żeby jak najwięcej wydatków było w polskim przemyśle zbrojeniowym i idziemy właśnie w tym kierunku. Jest dużo więcej niż kiedykolwiek. Pan minister Bejda pewnie powie jeszcze o tych wszystkich sprawach podczas naszej konferencji. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować, bo to Państwo widzicie efekt tylko pracy. Słyszycie o umowie, o wartościach, o terminach dostarczenia. Przypomnę jeszcze, że oprócz Rosomaka w wersji L, 80 sztuk tego najnowocześniejszego sprzętu, dostarczony zostanie również cały pakiet logistyczny oraz pakiet szkolenia. To jest bardzo ważne, że o to dbamy. I jest taki czas, kiedy Agencja Uzbrojenia ma chyba najwięcej pracy. To jest grudzień, to jest końcówka roku, bo jest finalizacja wielu umów. Tych umów już podpisaliśmy ponad 110, pewnie za chwilę już ponad 120, bo też są drobniejsze umowy. Nie wszystkie macie okazję obserwować tutaj w ministerstwie, ale są niezmiernie ważne, na ponad 125 miliardów złotych w tym roku. Ponad 125 miliardów złotych. No to jest nieprawdopodobna wartość kontraktów, które zawarliśmy, bo taka jest potrzeba, bo bezpieczeństwo i gospodarka są na pierwszym miejscu. Wracając do tych, którzy to robią, chciałem podziękować wszystkim pracownikom ministerstwa, Agencji Uzbrojenia, wszystkich jednostek, które współpracują, oceniają, wszystkich instytutów, które też z nami współpracują. To są dziesiątki osób, setki, tysiące, można powiedzieć, w całej Polsce, które podpisują, negocjują, przygotowują, analizują umowy, żeby one były jak najbardziej korzystne dla Polski, dla Skarbu Państwa, dla bezpieczeństwa państwa polskiego. Chciałem podziękować grupie PGZ, bo to jest nasz podstawowy partner w Polsce, za współpracę tysiącom pracowników we wszystkich spółkach Polskiej Grupy Zbrojeniowej właśnie za rozwój, za inwestycje. Dziękuję za te wyjaśnienia na przykład dotyczące rozwoju możliwości dla Huty Stalowa Wola, bo też wiele się pojawia fałszywych fake newsów. Mieliśmy z ogromnym fake newsem dotyczącym Jelcza niedawno do czynienia. Zostało to wszystko sprostowane, że Jelcz jest w najlepszej kondycji od lat i zatrudnia dodatkowe osoby. A ktoś, kto ma po prostu złe nastawienie do Polski, do Polaków, ma taką nienawiść do Polski i do Polaków, niestety próbuje zawsze to przeinaczyć. Nienawiść polega na tym, że pewnie czuje się rozczarowany, czują się ci rozczarowani, że to nie oni stoją dzisiaj za tym rozwojem Jelcza i innych spółek i Polskiej Grupy Zbrojeniowej, czy szanse na takie kontrakty jak dzisiaj. Trzeba Tą ułomność ich zrozumieć, ale nie zapomnieć. Szanowni Państwo, jeszcze raz serdeczne gratulacje dla wszystkich, którzy przyczynili się do podpisania tego kontraktu. Polskie wojsko nabywa 80 Rosomaków w wersji L w najnowocześniejszej wieży bezzałogowej, która jest wynikiem współpracy przemysłu publicznego i prywatnego, a to wszystko, czyli 4 miliardy 300 milionów złotych, trafi do polskich zakładów, na miejsca pracy tworzone tutaj w naszej ukochanej ojczyźnie. Dziękuję bardzo.